I ponownie obiecujące urządzenie tarsacci MDT 8000. No to jest urządzenie, które Dmitrij Gargow, były inżynier Fischera, skonstruował już własnoręcznie, nie pracując w fabryce Fisher Labs. Duże nadzieje wiążemy z tym urządzeniem z tego powodu, że urządzenie jest pozbawione, w zasadzie jest pozbawione maskowania. Co to daje? Jeżeli jakiś drobny obiekt leży na przykład przy folii, to jest na przykład złoty pierścionek, to z reguły w zwykłym wykrywaczu te ID się pokrywają, albo sygnał folii przykrywa ID pierścionka, albo te ID się łączy. Tutaj nie ma takiej rzeczy, tutaj to ID jest oddzielane. Podobnie jest z dużym żelazem, podobnie jest z koksem, podobnie jest z nawozem w ziemi i różnymi innymi tego typu zakłóceniami, które jako mineralizacja, czy na przykład zasolenie nie wpływają po prostu na osiągi urządzenia. I to jest nowum, to jest, można nazwać to naprawdę rewolucją. Urządzenie w pierwszym etapie zostało wyprodukowane na plażę. Okazało się, że jest głębsze od konkurencji i lepiej rozseparowuje przedmioty, bo po prostu nie ma tego efektu maskowania, gdzie inne urządzenia są ślepe, to urządzenie po prostu sygnalizuje bliskie numery ID. Czyli jeżeli mamy niski przewodnik, mamy na przykład złoty pierścionek, który daje ID 0,5, a mamy folię, która daje ID też w tej okolicy 0,4, 0,3, te ID się nie łączą. To urządzenie odseparowuje po prostu od folii ten niski przewodnik. I w dzisiejszym odcinku i w dzisiejszych testach chcemy się upewnić i wykonamy takie próby z Mariuszem, jeśli chodzi o żelazo i o złoto, o niskie przewodniki, jakieś monety, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście ten efekt maskowania po prostu w żaden sposób nie wpływa na to urządzenie, czy to jest prawda, to co deklaruje producent. Także polecam oglądanie tego odcinka, polecam subskrypcję naszego kanału i do usłyszenia dalej w dalszej części. No i taka testowa płytka, czyli folia naklejona. Oczywiście jeśli ta folia będzie skręcona w kulki, to wiadomo, że będzie miała objętość i będzie po prostu maskowała. Natomiast w takim przypadku zobaczymy, czy pod taką folią da się oddzielić po prostu sygnał przedmiotu wartościowego. Będą jeszcze inne testy, także oglądajcie. Zaczynamy od sprawdzenia terenu. Czułość mam troszkę za wysoką, bo mam na 8. Przestawię sobie na 3 powiedzmy. I teraz tak, z kalibracją do gruntu tu jest rzecz taka, że po prostu podnosimy sondę na 5 cm nad ziemię, wciskamy kalibrację do gruntu, podnosimy nieco wyżej i puszczamy. I tak się tutaj kalibruje to urządzenie, nie w inny sposób. Tak to jest wymyślone, ewentualnie zostawiamy na wartość 600. Czyste miejsce, nie ma sygnału. Tu jest nasza folia. I teraz będziemy próbowali tej folii się pozbyć.
Bo ją słychać i ID daje na 3 w tej chwili. Spróbujemy się pozbyć tej folii, żeby nie było ID 3. I używamy do tego filtra od zasolenia. On był zrobiony na morską plażę, ale jeśli mamy nawóz, jeśli mamy zakłócenia w postaci koksu, to jesteśmy w stanie po prostu w ten sposób ten filtr, za pomocą tego filtra oddzielić tą folię. Mamy teraz 29, ja przełączę na wyższą wartość i zobaczę, w którym momencie sygnał folii po prostu zniknie. Na 29 jest w tym momencie, a nie, na 19 ustawiony jest filtr. Ja ustawię go na 29, bo to jest taka główna wartość, którą zaleca producent, jeśli nie wiemy, jak ustawić. Ale zobaczcie, nawet już przy tym ustawieniu na poziomie 19 nie słychać tej folii w tej chwili. Wcześniej było ją słychać, teraz jest zupełnie wycięta. No i podłożymy jakąś monetę i zobaczymy, jak będzie wyglądało maskowanie. Może podłożymy jakiś inny przedmiot. Zaraz zobaczymy, co mamy, co Mariusz ma i będziemy próbowali, jak wygląda maskowanie, czy będzie coś słychać, czy nie. Tak wygląda nasze stanowisko testowe i kładziemy sobie po środku kopiejkę. I zobaczmy, czy urządzenie zasygnalizuje tą kopiejkę. ID jest na poziomie 19. Zobaczmy, jak oddzielnie będzie teraz sygnalizowana ta kopiejka. Położymy sobie ją tutaj po środku. I zobaczcie, to jest to samo 19. Trochę tu przeskakuje na wyżej, <laughs> ale to jest fenomen. Tego nie zrobi żaden inny wykrywacz w tej chwili. Po prostu tej folii normalnie jest nie słychać. No to jest kosmos. Czegoś takiego. Cisza. Oddziela monetę od folii w tej chwili. Oczywiście, tak jak powiedziałem, jeżeli folia byłaby skręcona w kulki, to już tak łatwo nie będzie, ale jeśli to są takie odłamki folii, które gdzieś leżą, nie znam drugiego urządzenia, które potrafi sobie poradzić z taką sytuacją. Oczywiście możemy zmieniać tutaj monetę. Najlepszy byłby złoty pierścionek albo złota obrączka, ale zobaczcie, to daje możliwość separacji takich obiektów. Jeśli ktoś ogarnia takie rzeczy i szuka dość dużo wśród zaśmieconych terenach, wie, że żadne inne urządzenie nie jest w stanie przejść tej próby w taki sposób, że po prostu sygnał folii nie jest oddzielony od ID, albo będzie pokrywał ten sygnał, albo będzie się to ID zmieniało, albo nie będzie słychać monety. Dobra, jedziemy dalej z próbami. No i Mariusz wpadł na taki pomysł jeszcze, robimy to spontanicznie, że położył jeszcze taką kulkę. Zobaczymy, czy będzie... Tak, czy to będzie wpływało w jakiś sposób na... Dobra. No, nawet połóż na monecie.
Ciekaw jestem sam. Dalej 19, dalej 20. Trzyma cały czas ID. Nie ma maskowania. Proszę bardzo. No dobra. To jest... <laughs> W sumie jestem w szoku. Myśmy tych prób wcześniej nie robili, nie sprawdzali. Aż nie wiem, nie wiem na jakiej zasadzie to działa, ale działa. Dobra. Jedziemy dalej. To jest nic. To był test z folio. Zrobimy teraz test z żelazem. I teraz test żelaza i koloru przy podkowie. Zobaczcie, duże żelazo i słychać monety, ale oczywiście to jest jeden z najbardziej wymagających testów. Myślę, że jak przesuniemy teraz monety w kierunku podkowy, to ten sygnał zniknie. Tutaj akurat na to nie ma szans. Spróbuj troszkę bliżej. Obejdę naokoło, ale to i tak wynik jest naprawdę rewelacyjny. Dobra, przejdźmy do testu z gwoździami, bo to akurat był test ekstremalny i to jest, myślę, że to jest nie do wykonania w realnym życiu. Spróbujemy zrobić z gwoździami test i zobaczymy, jak test z gwoździami nam wypadnie. Tu macie ustawienia w dyskryminacji, jesteśmy. Dyskryminacja 0, threshold na minus 2. Filtr zasolenia na 29, ale to nie ma znaczenia w tej chwili. Zobaczcie, tu są same gwoździe. Gwoździe dają nam na minus. A teraz Mariusz położy monetę pod gwoździe. Myślę, że żadne urządzenie, nawet żadne urządzenie nie jest w stanie przejść takiego testu.
Na.
To nie jest możliwe w tej chwili.
Szerzej.
Tylko to jest duża moneta i teraz musicie pamiętać o tym, że im mniejsza moneta, bo to wszystko zależy oczywiście, <laughs> taka ilość gwoździ nie występuje w przyrodzie, ale jeśli będzie to będzie mniejsza moneta i mniej gwoździ, to jest to możliwe do zrobienia. Zobaczcie, tu są odstępy, tylko dzięki temu to po prostu jest widać. A teraz usypiemy luzem gwoździ.
Weź, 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 przejedź jeszcze, jak gwoździe są na.
Okej, zobaczmy. No nie, no jest na plus, trochę skacze na minus, ale to jest już normalny sygnał do kopania w tej chwili.
Ale jest sygnał. I pokażę piątkę.
Dobra, 2 złote dla współczesnej monety. No tu jest zdecydowanie lepiej. Zdecydowanie jest lepiej.
Dla piątki, dla złotówki. Złotówka jest najbardziej zbliżona do gwoździ, więc jest najbliżej. Co to?
Szczęśliwy dukat.
O, to on jest jakiś stalowy chyba to.
Nie, miedziucha.
Miedziucha, 19. Pięknie. Weźmy nailboard test.
Jeszcze nie wyłączaj.
Weźmy nailboard test. Moim zdaniem ja bym spróbował dla nailboard testu zrobić, bo zaczyna mnie to ciekawić po prostu. 2 złote.
Mamy jeszcze dwójkę.
No. Okej. No tak, tego to już powiedziałem, tego nie przejdzie żaden wykrywacz takiego testu. Nie ma szans. To, jaki by to nie był. Kosmos. To jest kosmos. Idę po nailboard. A nad nami dzięcioł tłucze gałąź. Naprawdę warunki są super. Potestujemy dalej. No i duża moneta. Jedynka przechodzi. Dwójka przechodzi, ale powiedzmy, że to nie jest idealny wynik. I czwórka. Weź na drugą pozycję. Dwójka.
Cisza.
Dwójka, kompletna cisza. Jedynka w ogóle bez problemu. Trójka tak samo. A co ty tutaj wymyśliłeś?
No portfel położyłem.
Operacja zgubiony portfel? Czyli im większa objętość, tym łatwiej jest. Czyli jeżeli będzie duże srebro, nie maleńka, to wszystko zależy, ale to i tak maskowania praktycznie nie ma, albo jest bardzo, bardzo obniżone. No tak, ale to już się wygłupiamy, bo takie rzeczy w przyrodzie to...
Kapsel skacze, nie ma pewnego ID. 11, 24 skacze, cały czas skacze. 19, 17. Ok.
Dobra. Teraz mów, jakie jest ID na dwójkę.
12, stałe 12.
Na złotówkę.
6. To jest fajne, że w nim jak jest stałe ID, to należy rzecz kopać. To jest
Piątka.
9. Chociaż tutaj przy piątce jest rdzeń większy i troszkę przeskakuje, ale naprawdę minimalnie.
I teraz dwójka z kapslem. Taki typowo plażowa sytuacja.
No nie, tu niestety będziesz miał taką sytuację, że będzie ci... Jak wyseparujesz obiekt, to jest idealnie 12.
Aha.
Słyszysz, że są dwa.
No więc dobrze, słyszysz, że dwa.
To jest ta, jeden jest skaczący, zobacz, a ten jest ten. I wyseparujesz, tak.
Dalej słychać dwa.
Dalej słuchać dwa, ale skacze ID. To jest skaczące, a poczekaj. No to już jest za blisko. To już sobie nie poradzi. Testy w lesie za nami wypadły naprawdę bardzo dobrze. Jak je rozumieć? Przede wszystkim to jest high-endowe urządzenie, bardzo drogie. Jeżeli ktoś jest profesjonalistą i potrzebuje urządzenia, które radzi sobie w skrajnie trudnych warunkach, gdzie inne sprzęty odmówiły posłuszeństwa, to MDT 8000 jest świetnym wyborem. Koks, żelazo, duże zasolenie, duża mineralizacja. Tam, gdzie maszyny inne ślepną, to urządzenie będzie sobie radziło. Proste w obsłudze, intuicyjne, nie wymaga jakiegoś specjalnego szkolenia. W zasadzie po 20-30 minutach człowiek wie, o co chodzi i bardzo miękkie i przyjemne audio. Natomiast cena jest ceną wysoką, to jest high-endowe urządzenie, nie każdego będzie stać. Nie ma sensu kupować na raty takiego urządzenia, chyba że ktoś się specjalnie uprze, bo już wszystko sprawdził, co jest możliwe i chciałby mieć coś nowego. Natomiast lepiej kupić sobie tańsze urządzenie. Bez problemu konkurencja robi naprawdę bardzo dobre urządzenia i w tej kwestii nie musimy mieć Rolls Royce'a, nie mamy pieniędzy i nie mamy takiej potrzeby i zupełnie <laughs> będziemy mieli przyjemność z innymi urządzeniami. Gdzie zastosować to urządzenie? W takich miejscach, gdzie na przykład mamy stanowiska z epoki średniowiecza, oczywiście nie archeologiczne, broń Panie Boże, śmietniska, czy jakieś stanowiska niearcheologiczne z epoki rzymskiej, tam gdzie dochodzi dużo koksu, dużo spalonki tak zwanej, dużo gwoździ, dużo jakichś innych kamieni, duża mineralizacja albo duże zasolenie. W tych warunkach to urządzenie będzie działało bardzo dobrze, dlatego że gleba nie wpływa na sygnały.
Co to daje? Przede wszystkim to urządzenie nie traci osiągów. Jeżeli mamy taką kłopotliwą glebę i takie kłopotliwe warunki, to to urządzenie nie traci swoich właściwości. Cały czas trzyma głębokość. To jest bardzo głębokie, ale to nie o to chodzi. Ono po prostu w takich skrajnych warunkach nie ślepnie, jak ślepną inne urządzenia. Teraz jest tylko jedno pytanie. Czy macie takie miejscówki? Czy macie takie warunki? I czy takie urządzenie rzeczywiście Wam jest potrzebne? Na to pytanie musicie odpowiedzieć sobie po prostu sami. Zapraszam do subskrypcji, do oglądania moich filmów. Piszcie pod tym filmem, co o tym sądzicie. Życzę wszystkim poszukiwaczom, odkrywcom i innym hobbystom miłego weekendu. Do usłyszenia, kochani. Pa!